No hej wam, cześć. Dzisiaj się taka już no ostatnio długo, długo niespotykana rzecz stała. A chodzi o to, że popadało u nas. Także, no i to całkiem nawet sporo, myślę. Ja tam tego, tej miarki nie mam ogólnie do... Co wy, co wy odstawiacie tu, co? <laughs> Białka mi też gdzieś tu mignęła. No tutaj pod tym, pod okapem, co ustawione było, no to na, naleciało. No. <laughs> Wariaty. Białka, co tam robisz? Białka uciekła, dobra. No, to jeszcze chciałem iść zobaczyć te... No tam do stawu to wiadomo, delikatnie może przybyło. No tutaj też cała, cała wanienka wody. Dobrze. Się użyje. Białka nie pójdzie raczej z nami. Co nie? Białka, idziesz z nami? Jak chcesz, to chodź. Wiadomo, na, na siłę i nie będę zabierał. Co, Fela, zabierasz patyka na drogę, tak? No, zobaczymy, jak tam na polu. Tylko to muszę w jakimś miejscu sprawdzić. Ej, ten twój patyk się przyda nawet, czekaj. Ja idę pierwszy. Fela! Rozumiesz? Chodźcie. No, pomału, pomału Fela zaczyna rozumieć. No, sprawdzimy, jak, jak domiąkło. No czekaj, Fela, za, zaraz ci tego kija dam. To najpierw muszę zrobić, zrobić małą dziurę. No czekaj, no zaraz, zaraz dostaniesz. No całkiem, no tu już jest taka, no, ale całkiem nieźle. No nie wiem, jak tam u was, ale u mnie padało mniej więcej dzisiaj od godziny szóstej do godziny gdzieś, no między gdzieś trzynastą a czternastą przestało padać. No, a takie mocniejsze padanie, myślę, było gdzieś między dziewiątą a, a trzynastą. To wtedy, wtedy padało najmocniej. No wiadomo, deszcz potrzebny, bo u nas nie padało gdzieś pięć tygodni, jeśli chodzi oczywiście tutaj taki deszcz, co cokolwiek zmienił.
No, słychać chyba, no wiadomo, w rowie, w rowie wody brak było. Już od, nie wiem, od tygodnia chyba nie leciała. A teraz już, już z daleka słychać. No, deszcz, deszcz wiadomo, potrzebny, ale szkoda pod pewnym względem, że akurat w tym momencie popadało, bo to praktycznie tak wyszło w środku żniw. Uuu, ładnie. Ja nie mogę. Bo to ten kanał dosyć jest długi, znaczy długi. No długi jest. Nie wiem dokładnie skąd on idzie, ale czy w stawie? E, no w stawie nadal te kamienie jest całkiem dobrze widać, więc... Ale tutaj to było dosłownie sucho, nie? Nic, zero. Tam się nie, nie zatkało? Nie. Bo też trzeba czasami na to zwrócić uwagę. No to, to sporo. Widać, że widać, że się teraz zrobiła taka rzeczka mała. Także tutaj, tutaj fajnie. No, a tak na pewno te osoby, co akurat chciały, no powiedzmy dzisiaj sobie siec, bo było suche i tak dalej. No, no to pewnie nie są zadowolone. Kwestia, no jak przez następne tam parę dni będzie cał-, no, dobra pogoda na, na wysuszenie tego, no to nie będzie problemu. Tak myślę przynajmniej, nie wiem. Jeszcze zobaczymy do wodospadu. <clears throat> No, to tak na pewno tutaj zaczną trochę odrastać te trawy i tak dalej. Będzie, będzie co więcej dla, dla królików. No, ładnie. No, no to, to gdzieś od jakiegoś tygodnia tu nic nie płynęło, nie? Zero totalnie. No, Fela już skoczyła. A teraz idzie, no, pod, pod, pod drynkę samą jest, yy, jest woda, nie? No to jest sporo. Tu się tak troszkę za-, zatkało, ale to, to nie przeszkadza. No Fela, uważaj, bo cię porwie nurt. <laughs> Popłyniesz.
No, także widać, że całkiem, całkiem musiało dopadać. No, tam na takie tematy jak żeby woda bardziej nachodziła do studni u mnie, czy coś takiego, to, to jest, to jest wiadomo, za mały temat. To by chyba musiało w tej chwili padać, nie wiem, z tydzień, żeby ta w-, y, ziemia nasiąkła tak. Ej, gdzie wy... Tam się nie chodzi. Ma... Mało tu macie swojego do biegania? Ładnie płynie, ładnie. Dalej. Na swoje, raz. No, Fela oczywiście musi jeszcze trochę bardziej popsuć sąsiadowi zboże. Oj, Fela, potem będziesz płacić, płacić będziesz za te połamane kłosy. No i dzisiaj wiadomo, chłodno. Dawno nie zakładałem długiego rękawu, no ale dzisiaj, dzisiaj już trzeba było. <laughs> Brawo. <laughs> Brawo, Fela. Zresztą masz ciekawy sposób na wchodzenie do stawu. Tyłem. Także powiem wam, by było, by było super, gdyby nie to, że no, ludzie akurat mają, mają żniwa w tym momencie. Bo no, na pewno to nie jest na rękę. No ja, ja niby nie mam nic do sieczenia, ale w tym roku też musimy kupić no, słomę, tak jak dwa lata temu, bo już nie zostało dużo. I pewnie gdyby nie ten deszcz, no to pewnie dzisiaj bądź jutro by, bym tą słomę woził. Także to też powiedzmy jakaś tam komplikacja jest. No ale dobra, nie ma co tam się zamartwiać na zapas. Wszystko, wszystko sobie może wy, wysnąć, nie ma problemu. I co, psiarnia, wy tak tutaj buszujecie? Co, Fela, chcesz znowu do lasu? No myślę, że pojedziemy kiedyś jeszcze. Szarika by tam luzem puścić, to ojejku. Tylko nie wiem, jak ja bym go tam dotransportował. Nie no, żarty żartami, gdzie no luzem szarika w lesie puścić.
Oj, Fela! <laughs> O Jezus Maria. Co ty żeś zrobiła? Fela, ty oczadziałaś? No bo ona tu sobie skakała. Skakała sobie zazwyczaj. I tu nie było tak głęboko, nie? Przyzwyczajona do tego, że <laughs> tu chlupnęła ładnie. Ojejku. No, ale się już nauczyła, że ten lewy brzeg jest stromy, a prawy jest do wychodzenia, także dobra. Lecimy do domu, trzeba dać królakom, królikom siano, bo wiadomo, zielonkę co miałem na zapas, bo wiadomo, że no, tak prognoza pokazywała, że ma padać, no to trzeba było zrobić zapas. Także no, to do południa już zjadły to zielone, co miały zapasu z wczoraj. Dobra, to my sobie lecimy. Także co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. No i cześć.